Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Was, drogie wagi, i zobaczymy sobie, jaki ten czerwiec będzie dla Was. Oczywiście pamiętajcie, że czytanie jest ogólne, więc wiecie, że tutaj nie każdy się w tym czytaniu odnajdzie. Jeśli potrzebujesz czytania prywatnego, zapraszam do kontaktu ze mną poprzez mail, który jest w opisie nad filmem czy pod filmem. I tam po prostu możemy się skontaktować i możemy po prostu zrobić czytanie prywatne. Również udzielam konsultacji telefonicznych. Kontakt poprzez mail. Dobrze, moi drodzy, a teraz patrzymy sobie wagi, jaki ten czerwiec będzie dla Was. Pozwólcie, że ja rozłożę karty i będziemy sobie dopowiadać. Dobrze? Dobrze. A pod spodem talii mamy kartę Pazia Mieczy. Mam również talię dopowiadającą i patrzymy sobie, co tutaj chcą karty Ci powiedzieć, droga wago. Przede wszystkim to ja tutaj widzę, że Ty będziesz z czegoś się wyswobadzać, Ty będziesz z czegoś się uwalniać i Ty ruszasz naprzód. Idziesz po coś zupełnie nowego. Bardzo mocno skupiasz się na jakiejś transformacji, bardzo mocno skupiasz się na jakimś nowym początku, ale Ty wiesz, że aby ten nowy początek nastał, musisz rozliczyć się z przeszłością. Mam wrażenie, że będziesz rozliczać się, droga wago, z przeszłością. Będziesz zmieniać schemat działania w swoim życiu. Ja też tutaj widzę, że bardzo mocno będziesz skupiać się na kwestiach finansowych, na energiach zarabiania i na pracy. Karty pokazują. Idą do Ciebie jakieś nowe szanse, nowe możliwości. Tak mi tutaj jest pokazane. Też widzę, że dla niektórych z Was może otworzyć się nowa ścieżka, nowa furtka na miłość. Niektórzy z Was mogą wejść w jakąś relację, budować jakąś relację, budować jakąś przyszłość. Karty pokazują, tak? Towarzyszą Ci jakieś konflikty wewnętrzne bardzo mocno. Możesz mieć też problem z pewnego rodzaju jakimiś uzależnieniami. Tak karty mi pokazują, ale będziesz z tego się wyswobadzać. Dobrze, dopytamy sobie o tą kartę ósemki kielichów.
Z czego się wyswobadzasz? Wyswobadzasz się z jakiejś takiej energii, powiedziałabym, może z jakiegoś związku toksycznego, ale możesz też z takiego zastoju. Może w Twoim życiu był jakiś zastój energetyczny i to się w końcu kończy. Uwalniasz się też z nadmiaru jakichś nagromadzonych myśli, emocji, karty pokazują. Ja też tutaj widzę, że jeżeli towarzyszyło Ci bardzo mocne zamartwianie się o finanse, nie widziałaś, droga Wago, że ktoś był przy Tobie, wiernie stał jako dobry przyjaciel czy przyjaciółka i podpowiadał Ci, wskazywał Ci coś, to karty pokazują, że w końcu zaczniesz to dostrzegać. Zaczniesz dostrzegać wokół siebie dobrego, życzliwego przyjaciela, kogoś, na kogo możesz o każdej porze dnia i nocy liczyć. W ogóle to Ty tutaj ruszasz naprzód, u Ciebie dużo będzie się działo, bardzo dużo. Jakiś tutaj sukces jest na wyciągnięcie ręki, ale będzie to dla Ciebie obciążeniem energetycznym, bo Ty będziesz od siebie dawać 200%. 100% to już jest za dużo, a Ty będziesz, droga Wago, od siebie dawać 200% i będziesz przy tym wszystkim czuła się zmęczona, ale ruszasz naprzód. Co tutaj się kończy? Kończy się przede wszystkim jakiś problem z uzależnieniem. Być może było uzależnienie od alkoholu, od toksycznego towarzystwa, od głośnego towarzystwa, od kogoś, kto ciągle narzekał. To się kończy w Twoim życiu, ale też możesz być osobą, która przechodziła w ostatnim czasie turbulencje emocjonalne, która żyła jakąś raną, raną odrzucenia, która miała jakieś głębokie rozczarowanie, serce bardzo bolało, cierpiało, to to się kończy. Czego dotyczy Twoja transformacja? Twoja transformacja dotyczy Twoich myśli. Twoich myśli i Twojego nastawienia do życia. Twoja transformacja też dotyczy jakiejś młodej osoby. Może masz dziecko, może masz wnuka, może masz kogoś blisko siebie, kto jest młody i karty pokazują, że zaczniesz tak jakby inaczej na tą osobę patrzeć, zaczniesz inaczej tak jakby żyć z tą osobą, tutaj mi się to pokazuje, tak? Ale też przede wszystkim ja widzę, że Twoja transformacja może również dotyczyć Twojego sposobu podejścia do życia. Duże doświadczenie masz życiowe i karty pokazują, że tutaj będzie się to u Ciebie bardzo mocno aktywować, bo Ty będziesz dużo myśleć, analizować, wyciągać odpowiednie wnioski. Dopytamy sobie, no dla niektórych z Was to się szykuje romans, nowy związek, nowa relacja, to jest tylko dla nielicznych, dla innych natomiast to jest wyswobadzanie się z jakichś schematów, Karty pokazują, możesz definitywnie odciąć ze swojego życia w czerwcu jakąś osobę, przestać się jej losem interesować, przestać pytać innych, co u tej osoby, po prostu będziesz skupiać się na sobie. Jesteś osobą, która bardzo mocno chce wejść w energię pieniądza, zarabiania. Jesteś osobą, która zaczyna bardzo mocno przyszłościowo patrzeć na siebie. Jesteś kimś, kto po jakichś przeżyciach ostatnich gorszych w życiu, po jakichś turbulencjach, będziesz odbudowywać poczucie własnej wartości. I to mi się bardzo mocno podoba. Karty mi pokazują, że bardzo ładne do Ciebie pieniądze idą. Praca, zarabianie, pieniądze. Dla niektórych z Was współpraca, dla innych być może budowanie własnej marki, wejście po prostu we własny biznes, ale tutaj jesteś osobą pracowitą, zaradną i karty pokazują, że na tym będziesz się bardzo mocno skupiać. Karty też proszą, żebyś, droga Wago, interweniowała. Jeżeli będzie rozwijał się jakiś stan zapalny w Twoim organizmie, to nie bagatelizuj tego, zadbaj o zdrowie. W trudnościach to Ty możesz mieć trochę dziecko. I teraz tak, ta karta reprezentuje dziecko, ale ona też często reprezentuje zwierzątka domowe, przydomowe, bo też bardzo często dla nas zwierzątko jest poniekąd naszym dzieckiem, tak? Bardzo często niektórzy mówią na swojego pieska, kotka czy jakiekolwiek inne zwierzątko, mój synek, moja córeczka. I tutaj tak jakby obowiązki domowe, dom, ktoś w tym domu, jakiś domownik, czy dziecko, czy zwierzątko, troszeczkę będzie zbyt wymagające, będzie Ci utrudniać, może po prostu będzie brakować Ci czasu na opiekę, na wsparcie. Karty mi pokazują, że idzie do Ciebie jakaś relacja karmiczna, coś z przeznaczenia. Jeżeli ktoś na Twojej drodze życia właśnie, droga Wago, stanie teraz w czerwcu, to karty mi pokazują, że to jest ktoś, z kim masz jakąś karmę do przepracowania. Co z tego wyjdzie, to już oczywiście będzie zależeć od Was. Zapraszam do czytań prywatnych, tam wtedy możemy dowiedzieć się więcej. Ale też ja widzę, że Ty będziesz na etapie jakiegoś odrodzenia, uzdrowienia. Może to Ty jesteś osobą, która w końcu zacznie przepracowywać swoją karmę. Tutaj również taka informacja do Ciebie płynie, że ten czerwiec jest dla Ciebie nośnikiem pozytywnych wiadomości pod względem kwestii administracyjno-urzędowych. I co tutaj karty chcą powiedzieć? I karty mi chcą powiedzieć, że momentami jak będzie dopadać Ciebie jakaś apatia, czasami jakieś czarnowictwo, to Ty szybciutko z tego będziesz się wyswobadzać, Ty szybciutko będziesz nad tym pracować i nie pozwolisz, żeby na nowo te demony przeszłości, te konflikty wewnętrzne wzbudzały w Tobie skrajne emocje. Także uważam, że tutaj jest bardzo ładnie i bardzo fajnie i pozwolę sobie na koniec przeczytać kartę anielską.
Wybory. Jeśli martwisz się swoimi decyzjami, to znak, że Twój umysł próbuje sprawować kontrolę nad Twoim życiem, co skutkuje decyzjami podjętymi przez Twoje ego. Anioły radzą, byś rozważył wszelkie możliwe opcje, a następnie wyłączył umysł i wybrał sercem tę z nich, która sprawia Ci największą radość i wydaje się najbardziej słuszna. Nie działaj jednak za podszeptem nierozsądnego impulsu, lecz raczej idź za boską inspiracją. Dokonuj wyborów w imię wyższego dobra. Pamiętaj, jeżeli coś nie służy Twemu najwyższemu dobru, z pewnością nie służy także najwyższemu dobru otaczających Cię ludzi. Pozbądź się więc fałszywego poczucia odpowiedzialności za innych i wybieraj mądrze. Wycisz się i dostrój, do wibracji Twojej duszy. Poproś anioły o pomoc i poradę. Następnie, pełen wewnętrznego spokoju, spontanicznie dokonaj wyboru. Afirmacja: dokonuję wyboru dla mojego najwyższego dobra. Moi drodzy, cudowności Wam życzę. Pozdrawiam. Pa, pa.